Szczęść Boże, witajcie. Spotykamy się kolejny raz. Jesteśmy w szóstym tygodniu już formacji, w drugim roku i dzisiaj przechodzimy do drugiego dnia. Tytuł drugiego dnia to wybór. Na początku poprosimy Ducha Świętego, żeby nas otoczył swoją opieką, żeby nas natchnął na to głoszenie, żeby słowa, które będziemy do Was wypowiadali, żeby to były Jego słowa. Przyjdź, Duchu Święty, z natchnieniem, przyjdź z poruszeniami podczas tej formacji, podczas czytania słowa. Uczyń to słowo żywe, żeby trafiało do każdego, żeby każdy, każda z Was mogło wyciągnąć to, co jest najistotniejsze dla Was, to, co jest w przekazie od Boga Najwyższego dla Was na całe Wasze życie. Amen. Wybór.
Co mamy wybierać?
Każdy w życiu stoi w pewnej rzeczywistości, można powiedzieć od skrajności do skrajności. Zarówno od tej pozytywnej do negatywnej, jak i odwrotnie. Czasami są to skrajności w rzeczach pozytywnych, by się wydawać mogło, ale ogólnie rzecz chodzi o to, że my jako chrześcijanie, którzy chcemy cały czas się formować, którzy chcemy się rozwijać, nie możemy tak na oślep biec w jedną stronę i chociażby to były dobre rzeczy, żeby tak skakać z kwiatka na kwiatek. <clears throat> Wiąże się to z pewnymi wyborami, które musimy dokonać, dlatego że musimy mieć cały czas na względzie to, że wszystkie sprawy, które nas dotyczą, które chcemy, żeby nas dotykały podczas formacji, muszą być przez nas odebrane w taki mocny, głęboki sposób. Jeżeli my będziemy się rozdrabniali, te nasze wybory będą takie bardzo rozstrzelone na wiele różnych propozycji, to po prostu nie uda nam się w żadną z tych formacji wejść tak na serio głęboko. Dlatego wybór, czyli tytuł tego dzisiejszego dnia, będzie nas naprowadzał na to, żebyśmy potrafili skupić się na tym, co może być dla nas najbardziej wartościowe, co może być dla nas takim doświadczeniem, które my przyjmiemy bardzo głęboko i pójdziemy za tym całym swoim sercem. Wtedy będzie to przynosiło naprawdę dobre owoce. Nawet jeżeli nie będziemy uczestniczyli w takich czy w innych rekolekcjach, pominiemy takie czy inne spotkanie formacyjne, to ta decyzja, ten wybór, który będzie dokonany w taki sposób właśnie bardzo świadomy i konkretny, na pewno przyniesie dobre owoce.
Dystans wobec propozycji świata. Propozycje świata to też propozycje Kościoła, tego co proponuje nam na drodze naszej formacji, czyli różnego rodzaju rekolekcje, kursy, nabożeństwa. W tym też musimy wybierać, tego jest bardzo dużo. Nie można być wszędzie i we wszystkim uczestniczyć, bo też tworzy się bardzo duży nieład wewnętrzny, duchowy i brakuje czasu i tego uporządkowania czasu na to, aby pewne rzeczy się uleżały w nas, pewne rzeczy zapracowały, bo za duży jest natłok wiedzy, który nas atakują, nawet ci, którzy w dobrej wierze głoszą.
Ja bym tutaj powiedział jeszcze od razu o drugim punkcie, który dotyczy tego dnia, to jest umiejętność ograniczania siebie. Nawet powiedziałbym, że w moim konkretnym przypadku ta umiejętność ograniczania siebie wysuwa się na pierwszy plan, dlatego że jeżeli ja potrafię sobie odmówić pewnych rzeczy, to łatwiej mi podejść do tych propozycji, które ma dla mnie w cudzysłowie świat.
Oczywiście, że tak. To można też w ten sposób, tak.
No tutaj jest akurat ta odwrotna kolejność, natomiast ja mówię na swoim konkretnym przykładzie, że pewne moje ograniczenia, które sobie chcę wprowadzić, pewien dystans do tego, co chcę przyjąć do swojego życia, pomaga mi dokonywać tego wyboru. To może być różne ograniczenie, ta umiejętność ograniczenia się w bogactwach, dążeniu do bogactwa, w osiąganiu wpływu, prestiżu, w jakichś tam podejmowanych działaniach. To wszystko może wpłynąć, czy powinno wpłynąć na to, że wasza praca w tym zakresie będzie ułatwiała wam wybór.
Te rzeczy nie są nowe, o tych rzeczach już mówił Jezus, wysyłając apostołów, tak?
Tak, tego się właśnie...
I tutaj mamy ten fragment Mateusza, rozdział 10, werset 6. Idźcie raczej do owiec, które zginęły z domu Izraela.
Teoretycznie Jezus mógłby powiedzieć, idźcie na cały, tak powiedział później, idźcie na cały świat, głoście Ewangelię, ale tu jest bardziej sprecyzowane, do owiec, które poginęły z domu Izraela.
Na początku, prawda?
Tak, dopiero później została podjęta ta ewangelizacja wszystkich narodów, głównie za sprawą świętego Pawła, który poszedł do pogan, ale najpierw apostołowie dostali konkretny kierunek. Owce, które poginęły z domu Izraela. Nie z jakiegoś,
Sam Jezus też poszedł tylko do tych, którzy poginęli z domu Izraela, do Żydów.
tak, nie jakiś tam Rzym, nie jakaś Kartagina, nie jakieś inne ludy, które zamieszkiwały ówczesny świat, tylko konkretny kierunek, idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Przyjęcie konkretnego wyboru, konkretnego działania przynosiło owoce, bo jak widzicie na kartach Pisma Świętego, ta ewangelizacja coraz bardziej się rozszerzała. Ta Ewangelia i Słowo Boże trafiało w coraz szerszy zakres społeczeństwa tamtego świata, ale poprzez dzieje także i do nas. Więc ten wybór, który był dokonany na samym początku, ma owoce, które aż do dzisiaj trwają.
No, każdy z nas już jakiś wybór dokonał. No, na przykład jeżeli mówimy o wyborze stanu. Ktoś bierze ślub, zakłada rodzinę, więc już dokonał jakiegoś wyboru. Ktoś został powołany do kapłaństwa, czy został siostrą zakonną, to też już jest wybór, który w jakiś sposób ma wpływ, bardzo duży wpływ na styl życia i na styl też kroczenia drogą za Jezusem.
Ja myślę, że powinniśmy tutaj podeprzeć te słowa naszym doświadczeniem i naszym świadectwem, bo myślę, że to się idealnie wpisuje właśnie w ten dzień. My po naszym nawróceniu, po przyjęciu Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, otworzyła nam się nowa furtka w naszym życiu. I człowiek chciał być,
Otworzyła nam się właściwa furtka w naszym życiu.
tak, człowiek chciał być równocześnie i na tym, i na tym, i należeć do takiej wspólnoty, i inna wspólnota nas pociągała, ale tu są też fajne rekolekcje, i tutaj się coś dzieje, i tutaj założyliśmy krąg kościoła domowego, i tutaj należeli do jeszcze innej wspólnoty. Tego było bardzo dużo i to jakiś czas trwało, natomiast te wybory, które dokonywaliśmy, zaczęły później coraz mocniej odbijać się na naszym życiu, głównie rodzinnym, ale też i na pracy, bo było tego więcej. Czas, który był przeznaczony na poszczególne etapy naszego życia, o czym będziemy mówili w przyszłości, czas poświęcony dla Pana Boga, dla rodziny, zaczął się troszeczkę ze sobą mieszać i to nie były właściwe proporcje, więc trzeba było też pewnych dokonać wyborów nowych, nakierunkować się na nowe rzeczy, podjąć pewne zobowiązania, które były dla nas najistotniejsze, najważniejsze i wtedy dopiero zaczęło przynosić to owoce.
Przy czym to też nie jest tak, że my po prostu tak z marszu dokonywaliśmy tych wyborów, dlatego że jeżeli mieliśmy jakiś problem, jakąś niepewność co do na przykład bycia w danej wspólnocie, to pytaliśmy Boga. Bóg nie odpowiadał tak wprost, ale załóżmy przez ludzi, przez sytuację i daliśmy na przykład sobie 1,5 roku czasu, czy tam rok czasu i pewne decyzje podejmowaliśmy w czasie, obserwując oczywiście całą sytuację i jakby reagując na to, co się wokół nas dzieje. Mam nadzieję, że cały czas idziemy jakby z myślą, z Boga zamysłem na nasze życie, ale tego na razie nie wiemy.
I cały czas też staramy się rozeznawać, bo to życie nasze to jest, nazwijmy to sztuką ciągłego rozeznawania. Więc nie jest powiedziane i nigdzie nie ma tego napisanego w Piśmie Świętym, że jeżeli raz będziemy widzieli, że taki jest plan Boży na nasz konkretny etap życiowy, to on będzie trwał do naszej śmierci. To wszystko się może zmieniać, więc cały czas trzeba podążać za planem Bożym, który dla nas nigdy nie będzie w całości objawiony. My go dopiero po kawałeczku odkrywamy i życzę Wam wszystkim, żebyście szli za tym planem w zgodzie ze sobą, bo wtedy naprawdę będziecie szczęśliwi.
Mało tego szczęśliwi. Jeżeli mamy ewangelizować też innych, chodzi o taką autentyczność, o której tutaj ksiądz Sepioło pisze. Wtedy to jest autentyczne i tą autentyczność widać, bo jesteśmy jakby stali w tym wyborze w każdej sytuacji, czy w życiu rodzinnym te same wartości reprezentujemy, czy w życiu wspólnotowym, czy w życiu zawodowym. Nikt nam nie może wtedy zarzucić, że jesteśmy po prostu tutaj inni, a tam jeszcze inni i tacy kolorowi, więc To jakby też porządkuje się.
Przejdźmy do słowa, które dzisiaj mamy na ten dzień przewidziany. Kontynuujemy list do Rzymian w dalszym ciągu. Jest to 15 rozdział dzisiaj.
Też długi.
Tak, jest tego dużo, więc pozwolicie, że tak jak poprzednimi razami podzielimy się z Wami kilkoma wersetami, które nas specjalnie dotknęły. Być może Wy też odnajdziecie coś, co będzie dla Was istotne w tych fragmentach. Jeżeli nie, cały czas zachęcamy Was, żebyście czytali w całości, żebyście sami potrafili znajdywać te fragmenty, które będą dla Was słowem, które będzie przeznaczone właśnie konkretnie dla Was.
Ja mam taki pierwszy fragment już zaraz na samym początku. A my, którzy jesteśmy mocni w wierze, powinniśmy znosić słabości tych, którzy są słabi, a nie szukać tylko tego, co dla nas dogodne.
Ja mam ten sam fragment zaznaczony.
To jest bardzo, bardzo trudne.
Wymaga to wiele cierpliwości, wiele, wiele samozaparcia.
Jak dla mnie oczywiście.
Trzeba czasami bardzo wiele rzeczy przemilczeć. To jest też praca, którą musimy się uczyć, bo czasami łatwo kogoś zranić słowem. Natomiast musimy cały czas mieć na względzie to, że jeżeli ktoś odczuwa jakąś słabość, my możemy być dla niego podporą, kimś, kto przyniesie mu ulgę, kto mu pomoże. Na pewno Bóg nas tego uczy, bo Jezus dźwigał wszystkie nasze słabości, wszystkie nasze cierpienia, więc tutaj na pewno na tym polu jak najbardziej powinniśmy się do Jezusa upodabniać.
No Jezus powiedział, urągania tych, przepraszam, nie wiem, czy to Jezus powiedział, przecież i Chrystus nie szukał tego, co było dogodne dla Niego, ale jak napisano, urągania tych, którzy Tobie urągają, spadły na mnie. Czy już tak naprawdę wszystkie gorzkie słowa, krzywe spojrzenia już w pierwszym momencie dotknęły Boga, dotknęły Jezusa.
No ale jak być mocnymi w wierze?
Później nas.
Jak znosić słabości tych, którzy są słabi? A nie szukać tylko tego, co jest dla nas dogodne. Ja mam tutaj werset czwarty zaznaczony. To jest w zasadzie druga część wersetu czwartego, ale przeczytam go cały. To zaś, co niegdyś zostało napisane, napisane zostało także dla naszego pouczenia. I teraz to jest to, abyśmy dzięki cierpliwości i pociesze, jaką niosą Pisma.
Podtrzymywali nadzieję.
Gdzie szukać pocieszenia? Gdzie szukać tej cierpliwości? Gdzie szukać tej siły?
No właśnie, na modlitwie.
Pisma.
Pisma jako tak.
Pociesze, jakie niosą Pisma. Pisma z dużej litery. Chodzi o Słowo Boże.
Tak.
Słuchajcie, codzienne zaglądanie do Słowa Bożego, codzienne napawanie się tym Słowem Bożym, codzienne jego przyjmowanie i życie nim daje naprawdę bardzo dużą siłę, daje moc w życiu. To jest moc Chrystusa, który przez swoje słowa oddziaływuje również na nasze życie. Jeżeli szukamy jakiegoś pocieszenia, naprawdę zaglądnijcie do Pisma Świętego. Jestem pewien, że znajdziecie werset, który będzie idealnie pasował do waszej sytuacji.
Ja może jeszcze uzupełnię, to nawet mi w tym całym działaniu, jak siebie obserwuję i moje jakieś takie wewnętrzne przemiany. Nie wiem, czy możesz to potwierdzić, czy nie, czy mam więcej cierpliwości nawet do niego, czy nie. W każdym razie może mam więcej cierpliwości do siebie, co też uważam, że jest ważne. To też nie przyszło samo, tylko poprzez właśnie lekturę Słowa Bożego, poprzez medytację Słowa. Ja otrzymuję właśnie taki spokój wewnętrzny i nawet jeżeli coś lub ktoś mocno mnie irytuje, męczy, to po oddaniu tych problemów Bogu i poprzez właśnie takie codzienne modlenie się i mówienie Mu: Boże, mam z tym problem, mam z tym problem, nie chcę tego, Ty to zabierz. Po pewnym czasie okazuje się, że ja orientuję się, no nie, nie ma już tego. Nie ma tych złych myśli, nie ma tych nieprzyjemnych uczuć, nie ma jakiegoś żalu. Bóg to po prostu wszystko zabiera.
Potwierdzam.
To, że jestem bardziej cierpliwa, czy że zabiera?
I to, i to.
Amen.
Ja mam jeszcze jeden werset. 20. werset to jest. A poczytywałem sobie za punkt honoru głosić Ewangelię jedynie tam, gdzie imię Chrystusa było jeszcze nieznane. Taki, można powiedzieć, challenge Paweł sobie przyjął, żeby głosić właśnie wśród pogan, gdzie jeszcze nikt nie dotarł. Ale nie o tym chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć o dalszej części. By nie budować na fundamencie położonym przez kogoś innego. I to jest ważne, o tyle ważne, że przyjmując Słowo Boże, powinniśmy być jak gdyby wyczyszczeni, wyczyszczeni do cna, żeby nie było tam podkładów jakiegoś, nie wiem, w przypadku pogan to były ich jakieś stare wierzenia, jakaś stara wiara, jakieś zabobony, żeby nie utożsamiać Boga, wpisując go w tą ich religijność czy w takie zwyczaje.
Zabobony, jakieś nawykowe myślenie o Bogu.
To musiało być wszystko wyczyszczone, żeby Chrystus mógł być nowym fundamentem, na którym będzie budowana wiara. U nas, słuchajcie, w dzisiejszym naszym świecie też to możemy spotkać, bo te zabobony czasami cały czas istnieją. Czasami cały czas są jakieś zaszłości. Ja w tym momencie, jak się tym modliłem, to sobie pomyślałem, że takim fundamentem, który ktoś inny zbudował, ktoś inny w sensie zły, to jest na przykład nieprzebaczenie. Jeżeli my cały czas będziemy to nieprzebaczenie gdzieś tam trzymali w sercu jako część fundamentu, a będziemy starali się na tym budować nową rzecz, to wszystko w którymś momencie padnie.
To runie.
Więc musimy mieć cały czas świadomość tego, żeby zbudować dobrze swoją duchowość i pójść w stronę Boga, musimy być w 100% Jemu przeznaczeni i oddani.
Mhm. I przez niego zbudowani.
Tak. Prosimy Cię, Panie, żebyś Ty budował w każdym z nas ten fundament, jeżeli potrzeba, od nowa, żebyś naprawiał to wszystko, co jest w tym fundamencie do naprawienia. Na pewno polecamy się naszej najlepszej opiekunce Niepokalanej. Ona nie w taki sposób najlepszy nas przyprowadzi do Chrystusa, który będzie wiedział, co z nami dalej zrobić. Jeżeli my tylko wyrazimy na to swoim słowem zgodę, to będziemy na pewno szli w dobrym kierunku. Życzymy Wam dobrego dnia, dobrego czasu i zapraszamy Was na następne spotkanie.
No i życzymy też dobrych wyborów, Bożych wyborów.
Tak. Miejcie świadomość, że wybór, który będziecie dokonywali, na pewno będzie wpływał na Wasze życie, więc niech Duch Święty podpowiada Wam, co wybrać, w którą stronę iść, aby się coraz bardziej zbliżać do Stwórcy. Amen.
Amen.
Do zobaczenia.